PKT.pl. Z naszej strony polecamy.
Firma Vertico powstała w 1991 roku i od samego początku oferuje klientom wysokiej jakości produkty i usługi. W naszej ofercie znajdą Państwo szeroką gamę produktów, które zapewniają stabilność i bezpieczeństwo na wysokim poziomie, a także nadają estetyczny wygląd. Gwarancją jakości naszych wyrobów są odpowiednie aprobaty techniczne, atesty oraz zgodność z normami europejskimi. Nasza oferta obejmuje zarówno produkcję, sprzedaż, montaż i serwis systemów zewnętrznych i wewnętrznych do wszystkich rodzajów okien. Aby ułatwić dostęp do najnowszych rozwiązań i informacji technicznych, nasza oferta jest nieustannie poszerzana w zakresie systemów osłon i zabezpieczeń. Fachowa obsługa oraz doradztwo w wyborze odpowiedniego systemu to dla nas priorytet. Dlatego każde zamówienie traktujemy indywidualnie, aby w pełni zaspokoić Państwa potrzeby. Nasze wyroby produkujemy z myślą o najbardziej wymagających odbiorcach. Produkty naszej firmy są gwarancją jakości i niezawodności. Zaufaj nam i Ty, tak jak zrobiły to setki naszych klientów indywidualnych oraz odbiorców hurtowych.
www.pkt.pl. Wyspecjalizowana wyszukiwarka.